Trzeci dzień stycznia, a my po przemierzeniu ponad sześciuset kilometrów dotarliśmy na Niedźwiedź Cup. Pierwsza bilardowa wizyta w klubie Royal w Bytomiu i nasz pierwszy turniej w tym roku. Każdemu zależy na tym, by nowy rok zacząć dobrym wynikiem, a Niedźwiedź dał na to podwójną szansę podczas turnieju głównego i turnieju pocieszenia. Krzysztof Kurlenda opowiedział nam o tym, jak przygotowuje się do grania na wyjazdach.
Przede wszystkim myślę, że jeżdżąc po Polsce i grając w różnych turniejach, e, grając sparingi z zawodnikami w różnych klubach, jestem już w miarę nawykły do tego, że wszędzie te warunki są troszkę inne. I zresztą jestem zawodnikiem, który bardzo rzadko albo prawie nigdy nie narzeka na warunki, więc adaptuję się w miarę szybko i myślę też, że gdzieś tam może nawet moją przewagą jest to, że często przeciwnicy mają dużo większy problem od strony psychologicznej, żeby zaakceptować to, że warunki są inne, że banda odbija mocniej, że stół jest wolniejszy, szybszy i tak dalej i się tym gdzieś frustrują. Ja staram się już na początku przygotować się na to, że te warunki nie będą takie jak u mnie. Jestem tego świadomy i to akceptuję i zresztą myślę, że to jest bardzo ważne, bo nawet na tym najwyższym poziomie zawodnicy grający na różnych turniejach muszą się adaptować do kompletnie różnych warunków gry.
Co potrafi ciebie zaskoczyć, z czym możesz mieć problemy, jeśli chodzi w ogóle o turniej?
Myślę, że to jest zawsze pewna loteria, w jakim, jak się będę czuł w trakcie, w trakcie meczów, szczególnie w trakcie pierwszego. Nie jestem w stanie tego przewidzieć, zawsze staram się nastawić jak najlepiej, nastroić przed turniejem, ale nie ma takiego sposobu, żeby zapewnić sobie jakiś luz. Zawsze to jest pewna loteria, czy będzie się grało luźniej, czy, czy będę się czuł bardziej spięty, czy ten stres będzie większy, czy mniejszy, więc czasami może to zaskoczyć, ale liczę się z tym. Pierwszy mecz jest trudny nawet nie pod kątem samej gry, a pod kątem tego, że jest to pierwszy raz, kiedy staję się do tej rywalizacji w turnieju i jeszcze jakby nie jestem do tego w pełni zasymilowany i, i to jest jakaś nowość i te napięcie rośnie od momentu, kiedy postanowiłem, że zagram w turnieju, potem gdzieś tam w drodze, na rozgrzewce i, i potem jest ta kulminacja w postaci pierwszego meczu. Więc często, często tempo gry w pierwszym meczu jest wolniejsze, często czuję się odrobinkę nieswojo, ale no tak jak mówiłem, liczę się z tym po prostu i, i bawię się tym, żeby te przeciwności pokonywać.
Długo się rozgrzewasz? I jak się rozgrzewasz?
Nie rozgrzewam się bardzo długo, takie myślę gdzieś optimum to między pół godziny a czterdzieści pięć minut, ale nie mam jakiejś e, mega opracowanej rutyny, gdzie zawsze rozgrzewam się tak samo. Na pewno ważne jest, żeby trochę powbijać przed, e, przed meczem, żeby nie wejść kompletnie zimnym. Em, za każdym razem rozgrzewam się trochę inaczej, ale staram się po prostu poczuć grę.
A jeśli chodzi o klimat w ogóle turnieju, wolisz takie, gdzie jest super profesjonalnie, spokojnie i gdzie jest wszystko ułożone, czy takie bardziej w atmosferze luźnej? Przypominają mi się Pardubice Open akurat.
Ja najbardziej lubię kombo tych dwóch rzeczy. E, nie miałem okazji w wielu takich turniejach grać, ale lubię taką atmosferę, gdzie wszyscy grę biorą na serio, ale poza tym atmosfera jest luźna. No Pardubice to był świetny przykład. Pierwszy raz byłem na takim turnieju, mega pozytywnie mnie to zaskoczyło, bo przy stole każdy walczy na sto procent, każdy chce wygrać, natomiast poza stołem atmosfera jest mega luźna, towarzyska i, i jestem generalnie fanem tego, żeby nie robić tej całej takiej napinki, że ma być absolutna cisza, żeby broń Boże nikt koło stołu nie przeszedł i tak dalej. Myślę, że jakby wszyscy powinni się adaptować do tego, że nie zawsze będzie pełna cisza, pełny spokój, szczególnie, że wszyscy dążą do tego, żeby ten bilard gdzieś tam rósł i, i ta publiczność na pewno nie będzie okej z tym, żeby cały czas siedzieć cichutko i, i ani słowem się nie odezwać i po prostu moim zdaniem wszyscy powinni do tego przywyknąć.
My poznaliśmy się właśnie na Pardubice Open, bo zwróciłeś naszą uwagę, bo byłeś podobny, jesteś podobny do Marcela Eckarta, czyli sędziego snookerowego. Ktoś jeszcze ci o tym mówił?
Nie, nikt więcej mi o tym nie mówił, ale uznam to za komplement. <laughs>
Dziękujemy. Zanim przejdziemy do kolejnego tematu, dziękujemy naszym patronom. Ostatnio częściej widujecie nas na wydarzeniach, poświęcamy podcastowi coraz więcej czasu. Jeśli właśnie nas słuchasz i masz ochotę dołączyć do grona patronów OnCue, wejdź na Patronite, znajdź nas, wybierz próg i zacznij subskrypcję. Każda kwota jest super. Pieniądze przeznaczymy na sprzęt, dojazdy i noclegi naszej ekipy oraz obsługę techniczną OnCue. Krzysztof wtedy jeszcze nie wiedział, że ten turniej zakończy na fantastycznym trzecim miejscu. Jego podejście mentalne ewidentnie zaprocentowało. A skoro o psychologii mowa, zastanawialiście się kiedyś, co czuje zawodnik, gdy siedzi na krześle i patrzy, jak rywal wbija kolejne kule? Zapytaliśmy Nikitę Rudenko.
Zazwyczaj, jak jest no, w ostatnich czasach, to jakby przebiega u mnie muzyka w głowie, którą słucham. No i to mnie pomaga przede wszystkim, żeby się opanować, żeby się uspokoić. No i to mi pomaga podczas meczu.
To czego słuchasz?
Słucham zazwyczaj rock, taki, taki Iron Maiden, Metallica, ale też takie, taka ukraińska muzyka.
W bilard gram jako powiedzmy taki semi-pro, bo też mam normalną pracę. Teraz przygotowania w zasadzie wyglądają tak, że no zazwyczaj to tylko turnieje. To turnieje lokalne albo regionalne, bez treningów. Ale no, jeżeli chodzi o trening, to naprawdę sta- jak nie mam czasu być przy stole, to naprawdę dużo staram się pos- poświęcać treningu mentalnemu. No i słucham różne podcasty, tam staram się, nie wiem, może z dwie godzinki na cały tydzień. No i tak wygląda mój trening mentalny.
Opowiedz, jak ty się w ogóle pojawiłeś w Polsce i jak to było u ciebie z graniem w latach wczesnych, jak byłeś dzieckiem? Jak ty zaczynałeś?
No, zacząłem w roku dwa tysiące dziesiątym. E, Zaczęło się od tego, że no, pojechałem z babcią, dziadkiem do, do Karpat. Tam na którymś z tych kurortów był właśnie stół bilardowy. No i poszliśmy sobie grać z dziadkiem. No i tro-, trochę mi się popoddawał. No i właśnie po-, poczułem, poczułem ten, ten ogień i tą, to dążenie, do, żeby grać w to. No i jakby poczułem, że to może być naprawdę moje. No i potem zacząłem prosić mamę, tatę, żeby odprowadzili mnie na, do jakiejś szkółki. No i właśnie u nas przy, w Kijowie przy Uniwersytecie Wychowania Fizycznego e, znajdowała się sala, którą otworzył Jorgen Sandman e, dla, no, dla Ukraińskiego Uniwersytetu Fizycznego. I tam poszedłem trenować. No i właśnie do roku osiemnastego grałem w Ukrainie. Przez, przez długi okres byłem e, na drugim miejscu w rankingu ukraińskim po, po Witaliu Pacurze. E, no a potem w roku osiemnastym przeprowadziłem się do Warszawy na, na studia. Studiowałem w Akademii Koźmińskiego w Warszawie. E, no i poza studiami, wiadomo, szukałem, szukałem gdzie i jak grać bilard. No i znalazłem po prostu nasz Warsaw Pool Tour, czyli nasze turnieje lokalne, cykliczne. No i zacząłem, zacząłem stąd. No i tak to wszystko działało właśnie.
A jakie dzisiaj dla ciebie ma znaczenie bilard w życiu?
No, to jest naprawdę moje życie, to, to, to czym oddycham, naprawdę. Mimo tego, że no, wiem, że muszę też poświęcać czas, czas pracy, to wiem, że nie potrafię bez bilarda żyć i tak wszys-, wszystkim mówię, że no, jeżeli chodzi o pracę, to zawsze mogę próbować coś, coś innego, ale bilard to mogę rzeźbić całe życie.
Wstajesz rano, grasz do wieczora, kolejnego dnia znowu mecze. Tak wygląda większość turniejów bilardowych. Tak wyglądały także Mistrzostwa Polski Amatorów, w których Roman Wasilewski jest zwycięzcą. Pojawił się na Niedźwiedź Cup.
Zacznijmy od tego, że ten wywiad jest maratonem, ponieważ pierwsze nagranie się nie nagrało. <laughs> Musimy wszystko powtarzać. Bardzo dobrze radzę sobie na długich turniejach. Wręcz preferuję długie turnieje, głównie dlatego, że no jestem kompletnym amatorem i nie jestem, nie mam takiej regularności w grze. W związku z czym im dłużej trwa turniej, tym bardziej się wgrywam i tym lepiej mi to wychodzi. Tak? Zdecydowanie wolę dłuższe turnieje.
Godzisz bilard z pracą zawodową, ale też z rodziną. Jak wtedy planujesz swoje życie bilardowe i treningi?
Um, pół roku to jest zdecydowanie praca, to jest życie zawodowe. Zajmuję się produkcją lodów rzemieślniczych, bardzo smacznych zresztą. Zapraszam całą brać bilardową do, do Warszawy na, na lody, ciebie również. I wtedy rzeczywiście mało trenuję, nie ma na to czasu, jest za dużo obowiązków. Tak naprawdę myślę, że przez te pół roku jestem w stanie wypracować tyle godzin, ile przeciętny człowiek na etacie pracuje przez cały rok. A drugie pół roku bawię się, bo trudno to nazwać, nie wiem, treningiem jakimś profesjonalnym czy coś. Bawię się, sparuję, rzeczywiście wtedy gram dużo. I wtedy myślę, że cztery pięć dni w tygodniu po kilka godzin rzeczywiście, rzeczywiście sparuję, nazywając to treningiem. Pomaga mi w tym Paweł Krysiński, również mistrz Polski amatorów, bardzo dobry zawodnik. I jeśli chodzi o poziom gry, jest bardzo podobny do mnie i tak naprawdę nasze mecze są bardzo wyrównane, co znaczy, że my ze sobą rywalizujemy. To nie jest tylko spotkanie towarzyskie, ale wręcz każdy przychodzi po to, żeby wygrać. I to jest nasz trening i póki co to się sprawdza.
Mhm. Takie długie turnieje jak Niedźwiedź Cup, jak dajesz radę czasowo? Mam na myśli przygotowanie treningowe, jakieś rozgrzewki, ale też sprawy typu jedzenie.
Specjalnie się nie przygotowuję do takich turniejów. Jeśli dość regularnie trenuję, czyli w okresie jesień, zima, to, to, to nie muszę się specjalnie przygotowywać. Po prostu gram na tyle, na ile mnie stać, na ile pozwalają umiejętności. Czasem udaje się w takich turniejach zdobyć jakieś fajne miejsce, czasem jest to gorzej to wygląda. Jedzenie. Zazwyczaj gram na czczo. Albo jakieś bardzo delikatne śniadanie i podczas turnieju raczej, raczej nie jem. Nie potrzebuję tego, wręcz lepiej mi się gra z pustym żołądkiem. Mm, mam co spalać zresztą, także to, to dla mnie nie stanowi żadnego problemu. No i tak, i długość turnieju też nie stanowi dla mnie problemu. Tak jak wspomniałem wcześniej, im dłużej trwa turniej, tym lepiej, ponieważ nie jestem, nie jestem regularnym graczem i w takim turnieju im wyższa faza turnieju, tym bardziej jestem wgrany i tym, tym prezentuję lepszy bilard. Tak to mniej więcej wygląda.
Kiedy w przeszłości grywałeś te duże turnieje, te długie turnieje, nocne, mam na myśli, maratony bilardowe.
Zdarzało się.
Powiedz, jak to jest w ogóle zaczynać wieczorem, a pewnie kończyć gdzieś nad ranem?
To jest tak, że człowiek planuje sobie, że będzie grał cztery pięć godzin i to uważa, że to jest maks, ile może wystać jednorazowo przy stole. A potem przychodzi kolejna partia, kolejny set, kolejna partia, kolejny set i człowiek, który kocha ten sport, a ja uważam, że kocham ten sport, nie jestem w stanie przestać i to się przeciąga o kolejne pięć godzin. Miało być pięć sześć godzin, a robi się jedenaście dwanaście. Tak to wygląda. Myślę, że to wynika z, z zamiłowania po prostu do tego sportu.
Wygrywałeś jakąś fajną kasę na wtedy?
W latach dziewięćdziesiątych i owszem, jak najbardziej.
I to jest tak, że jeździliście sobie po klubach, czy mieliście jakieś wybrane miejsce?
Nie, to się odbywało we własnym gronie, że tak powiem. Myślę, że w każdym klubie w tamtych czasach była jakaś taka jedna, dwie bardziej zamożne osoby, dla których wtedy, nie wiem, pięćset czy tysiąc złotych nie stanowiły żadnego problemu, żeby zostawić w klubie, a dla młodego zawodnika, który ma kilkanaście lat, to oznaczało, że może sobie, sobie kupić, nie wiem, wymarzony jakiś zegarek czy coś w tym stylu, tak? Także tak to wyglądało. Słowo żerowaliśmy może źle zabrzmi, ale mm, mm, korzystaliśmy tak z uprzejmości zamożniejszej klienteli klubu.
Korzystaliście? Powiedz jeszcze na koniec, co jako człowiek, który gra, pracuje, trenuje różnie, e, trzeba zrobić, żeby zagrać w Mistrzostwach Polski Amatorów i żeby je wygrać?
Hmm. Trenować, trenować, jeszcze raz trenować. Mówi się, że niektórzy mają jakąś taką iskrę Bożą, że im łatwiej to przychodzi i tak dalej. Natomiast ja uważam, że bez treningu, bez pracy nie ma kołaczy. To, to powiedzenie bardzo dobrze się sprawdza. Im człowiek więcej godzin przepracuje przy stole, tym lepsze będą tego efekty, bez względu na to, czy posiada taką naturalną zdolność i talent do tej gry, czy, czy nie. Także Nie ma drogi na skróty. Im więcej godzin się przepracuje przy stole, tym będą lepsze, lepsze efekty.
A teraz chwila dla fanów bilardu.
Siemanko. Jastrzębie Zdrój, wpadajcie na turnieje, wpadajcie na turnieje.
I trochę historii od Andrzeja Balisia, głównodowodzącego i pomysłodawcy turnieju.
Wszędzie w Polsce robiły się duże turnieje, a w Krakowie generalnie zawsze było z tym kiepsko. Raz zorganizowaliśmy Poltura. Z takich dużych turniejów to nie przypominam sobie w ogóle, żeby cokolwiek takiego się organizowało. Odwiedziłem mojego kolegę Pawła Kasprzyckiego, jeszcze z czasów jak grałem snookera. On ma klub taki nastawiony raczej na klienta komercyjnego w centrum Krakowa. Nazywa się Diament ten klub. Tam jest szesnaście stołów do pula i bardzo ładny jest ten klub, bardzo mi się tam podobało i uznałem, że fajnie byłoby tam zrobić duży turniej. No i tak właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym był właśnie Niedźwiedź Cup jeden. Pula nagród wtedy gotówkowych cztery tysiące złotych i przyjechała cała czołówka Polski w ogóle na, taki, na taką małą pulę, nie? Także to było, to było niesamowite, że po prostu teraz mamy pulę prawie dziesięć tysięcy plus drugie tyle w nagrodach rzeczowych, a wtedy była tylko ta gotówka, nie mieliśmy żadnych nagród rzeczowych, żadnych sponsorów. Dwa lata później, w sumie nie wiem czemu w dwudziestym drugim nie było Niedźwiedzia, jakoś tak po prostu się nie złożyło. W dwudziestym trzecim byliśmy z Niedźwiedziem w Sosnowcu u Jurka Regielego. Tam słynny finał Mariusz Skoneczny pokonał Daniela Macioła, zwycięzcę Qatar Open, czyli w sumie jednego z większych turniejów na świecie. Wygrał z nim dziewięć zero w dwadzieścia dwie minuty. I z roku na rok coraz lepsza pula, coraz więcej zawodników. W zeszłym roku mieliśmy ponad stu zawodników, w tym roku mamy stu czternastu zawodników. Ten modus grupowy w tym roku jakby debiutuje na Niedźwiedziu, bo zawsze to było dwa K O, ale za sugestią Konrada Juszczyszyna i Mieszka yy, powiedzieli, że dla zawodników będzie to, będzie to bardziej atrakcyjne, bo więcej meczy zagrają yy, w takich grupach i też mniej będzie czekania, bo w takim jednak systemie dwa K O yy, jest taka specyfika tego turnieju dwa K O, że jednak się dużo czeka na kolejne mecze. Zachęcamy, polecamy Kasię na Patronite.
A co lubisz w ogóle w organizowaniu turniejów? Bo to jest y, też taki długi proces.
To tak, to, to jest bardzo skomplikowane i dużo czasu zajmuje i trzeba naprawdę dużo rzeczy dopilnować, rozmawiać ze sponsorami, dogadywać rzeczy z klubem, em, przyjmować opłaty i, i, że tak powiem, rozmawiać z zawodnikami o różnych tematach, e, odpowiadać na miliony pytań tuż przed samymi zawodami. A co lubię? No na pewno to, że Robię coś fajnego, ludziom się to podoba, potem oni jakby zawsze do mnie podchodzą i z uznaniem dziękują, że fajny turniej i że przyjadą za rok. No i jakby samo to jest, jest wartością dodaną i myślę, że warto dla takich rzeczy po prostu robić takie turnieje.
Ty też poza tym, że organizujesz, znalazłeś albo próbujesz znaleźć czas podczas turnieju, żeby też grać. To jest na pewno też wymagające.
Tak, tak, na pewno, ale to jest też ciekawe, bo w zeszłym roku udało mi się w ogóle wyjść z grupy i wygrać pierwszy mecz, więc byłem siedemnasty na stu coś zawodników, więc w sumie nawet dobry wynik. Poległem dopiero z Dominikiem Regielim, ale tam ogólnie no dobrze mi szło. W tym roku nie udało się wyjść, ale tak naprawdę zadecydowała o tym jedna bila z Krystianem Niebieszczańskim. pięć cztery przegrałem, jakbym ten mecz wygrał, to wyszedłbym z grupy, no i potem kto wie.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani. A dźwięk też zbiera?
Jak ocenia sędzia turniej?
Turniej idzie w dniu dzisiejszym bardzo sprawnie, wczoraj też szedł sprawnie. Jest parę niespodzianek, ale też wszyscy faworyci są na swoim miejscu.
Kiedy drugiego dnia docieraliśmy na turniej, naszą uwagę zwrócił Mariusz Skoneczny, spacerujący w okolicach klubu. Było naprawdę zimno i ślisko. Mariusz znikał po każdym meczu na przerwę i udawał się na spacer. Po ostatnim spacerze wygrał turniej.
Nieważne tak naprawdę, ile partii straciłem, ile wygrałem, ważne, że wygrałem ten cały turniej.
Powiedz, co jest dla ciebie najważniejsze w ogóle po tym ciężkim sezonie, teraz w tym roku?
Najważniejsze jest to, że wracam z powrotem i ćwiczę. Nie poddaję się, zrobiłem sobie plan treningowy, zrobiłem wszystko, żeby dążyć do tego, co chcę. Muszę to naprawić, co popsułem i, i będę robił wszystko, żeby tylko być na top.
Trzy niedźwiedzie wygrane to chyba bardzo taki fajny sukces.
No, trzy razy w Gruzji wygrałem, <laughs> bez, na trzy raz bez, raz takie turnieje tam e, organizowane przez E B C. Em, teraz Niedźwiedź trzykrotny. No fajne to jest, tak? Jak się wygrywa, to zawsze jest fajnie. E, a to, że trzykrotny, to jeszcze fajniej.
Powiedz, co najtrudniejsze było w ogóle?
Przede wszystkim jesteśmy tutaj od dziesiątej rano. Tak? Jesteśmy cały czas w grze, staramy się być non-stop skupieni, nie jest to łatwe. Każdy bilardzista, każdy zawodnik wie o tym, że utrzymać koncentrację przez cały dzień to jest wręcz prawie niemożliwe. Najcięższe nie tyle co rozbicia były. No tutaj gramy przeważnie aramitami, kulami, gdzie jesteśmy przyzwyczajeni do tej kropkowanej kuli. Tutaj troszeczkę inny, inna biała jest, no ta kontrola była troszeczkę Taka czasami na chybił trafił, <laughs> ale chyba oceniając to po prostu yy, trzeba było się do tego przyzwyczaić, spróbować w każdy sposób, jaki jest możliwy.
I nie rzucasz znowu grania.
Yy, znaczy się, ja nie rzucałem grania, bo po tym sezonie, co, yy, co się skończył w dwa tysiące dwudziestym piątym, yy, wracając do domu, ja nie powiedziałem, że nie będę grał w bilard. Ja po prostu myślałem, zrobię długą przerwę, zrobię, bo prawie trzy tygodnie miałem e, spokój od bilarda. E, Dało mi to kopa strasznego, miałem dużo rzeczy do przemyślenia, e, ale uwierzyłem w to, że po prostu tak miało, może miało być. Stało się, nie odstanie się, teraz walczę o to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, już teraz.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
To był intensywny czas, ale naprawdę było warto być z Wami. Gratulujemy organizatorom i zawodnikom. Dziękujemy za wszystkie rozmowy, spotkania i opinie o OnCue. Niesamowicie cieszy nas widok logo OnCue na futerałach zawodników w całym kraju. Fajnie, że jesteście.